Cześć, to znowu my, Małe Łapki z Krakowa. Ciągle jesteśmy na wakacjach u babci. Dzisiaj trafiliśmy akurat na kiszenie ogórków.
No bo jak sami wiecie, albo nie wiecie, różnie to bywa. Ale my w naszej rodzinie i szczególnie nasze świnki morskie kochamy ogórki. Dlatego dzisiaj pokażemy Wam nasz tajny sekret na te pyszne przysmaki. Oczywiście zaczynamy od słoików, bo w czymś te ogórki muszą być. Pamiętajmy o czystości. Umyjmy słoiki bardzo porządnie w wodzie i płynie.
I ogórki w zimnej wodzie.
Następnie przygotujmy słoiki pod wkładanie ogórków. Dodajmy trochę kopru, żeby dodał aromatu.
I troszkę czosnku.
Następnie włóżmy ogórki ciasno, żeby się nie ruszały, bo to bardzo ważne. Przypominamy, że nie mogą być ogórki kiszone bez zalewy. Więc jak zrobić taką prawidłową zalewę? Do zalewy idzie woda, taka letnia, około temperatury 20 stopni Celsjusza i jedna czubata łyżka soli na litr. My już mamy tutaj taką zalewę gotową, więc można zalewać ogórki. Najważniejsze jest, żeby ogórki były całe pokryte i były w tej zalewie. Czyli ogórki nie mogą wystawać poza zalewę.
A z jakiej wody najlepiej zrobić zalewę?
Najlepiej zrobić zalewę z zimnej, z takiej letniej przygotowanej wody, ponieważ woda powinna być bez kamienia i oczywiście przygotowana będzie miała mniej bakterii. A jeżeli chodzi o temperaturę, to nie może być gorąca, ponieważ zabija właściwe bakterie, które są w ogórkach, a powinna być taka w sam raz, czyli nie za zimna, nie za ciepła. My tutaj taką mamy oczywiście. No i za niedługo będziemy ją zalewać, bo wiemy, że taka jest prawidłowa i że nie zabija tych właściwych bakterii.
Które są potrzebne do prawidłowego procesu kiszenia. Teraz spróbujemy zalać nasze ogórki. Nasze świnki uwielbiają ogórki.
Jak już widzicie, nasze ogórki są zakręcone i przygotowane do sfermentowania. Już za niedługo będziemy mogli się cieszyć pysznymi ogórkami kiszonymi. Cześć! Małe Łapki z Krakowa pozdrawiają z wakacji w Cieplicach.